Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Księże biskupie Krzysztofie, drodzy bracia w kapłaństwie obecni w tej biskupiej kaplicy, drodzy diecezjanie, którzy jesteście z nami razem na łączach przez Dobre Media, chcę w tej chwili najpierw przeczytać dosłownie komunikat Nuncjatury Apostolskiej w Polsce dzisiejszą datą, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ojciec Święty Franciszek mianował biskupem koadiutorem diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej dotychczasowego biskupa pomocniczego archidiecezji gdańskiej Zbigniewa Zielińskiego, zwalniając go jednocześnie ze stolicy tytularnej Medellin i posługi biskupa pomocniczego. Podpisał Salvatore Pennacchio, nuncjusz apostolski. Ksiądz biskup Zbigniew Zieliński ma pięćdziesiąt siedem lat. Urodził się w Gdańsku, do kapłaństwa przygotowywał się w Wyższym Seminarium Duchownym w Gdańsku. Święcenia prezbiteratu przyjął w Bazylice Mariackiej osiemnastego maja w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Sakrę zaś biskupią dwudziestego czwartego października dwa tysiące piętnastego roku w Katedrze Oliwskiej. Jego zawołanie biskupie ut unum sint oznacza, aby byli jedno. Krótki rys posługi biskupa koadiutora. Pracował jako dyrektor Wydziału Duszpasterskiego w Kurii Metropolitalnej Gdańskiej, a potem jako proboszcz w trzech parafiach: Świętego Michała Archanioła w Sopocie, w parafii katedralnej Trójcy Świętej w Gdańsku Oliwie i w parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Gdańsku. W dniu dwudziestego szóstego września dwa tysiące piętnastego roku Ojciec Święty Franciszek mianował go biskupem pomocniczym archidiecezji gdańskiej. Siostry i bracia, kochani diecezjanie, od y, ksiądz biskup y, Zbigniew y, szesnastego marca oficjalnie y, wobec y, koadiutorów diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, Rady Konsultorów, przepraszam, <laughs> Rady Konsultorów, przejmie czy wejdzie w urząd biskupa koadiutora i będzie posługiwał w naszej diecezji od tego momentu, a w chwili, kiedy ja będę mógł odpocząć na emeryturze, będzie biskupem diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej. Myślę, że w tym momencie powinniśmy stanąć przed naszym Panem i naszą Skrzatuską Matką i odmówić pierwszą modlitwę. Jest południe, Anioł Pański w intencji naszego nowego biskupa. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Oto ja, służebnica Pańska.
Niech mi się stanie według słowa Twego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A Słowo ciałem się stało.
I zamieszkało między nami.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Łaskę Twoją prosimy Cię, Panie, racz wlać w serca nasze, abyśmy poznawszy za zwiastowaniem anielskim wcielenie Chrystusa, Syna Twego, przez mękę Jego i krzyż do chwały zmartwychwstania byli doprowadzeni. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Wszystkim wiernym zmarłym naszym biskupom, Ignacemu i Czesławowi, wszystkim zmarłym kapłanom, wszystkim naszym bliskim. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj im świeci.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Panie Boże, dziękujemy, dziękujemy Ci za nową nominację i modlimy się za naszego pasterza. Boże, pasterzu i rządco wszystkich wiernych, wejrzyj łaskawie na sługę swego Zbigniewa, którego ustanowiłeś biskupem koadiutorem Kościoła Koszalińsko-Kołobrzeskiego. Daj mu słowem i przykładem przyczyniać się do dobra tych, którym przewodzi, aby razem z powierzonym sobie ludem osiągnął życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Powierzamy Ci, Panie, naszą diecezję. Panie Boże, dziękujemy Ci za nasz koszalińsko-kołobrzeski Kościół. W nim Ciebie wyznajemy i uwielbiamy. Daj żywą wiarę i miłość mojej rodzinie, naszej parafii i całej diecezji. Zjednocz wszystkich na modlitwie w eucharystycznym stole. Powołuj i umacniaj głoszących Ewangelię. Spójrz miłosiernie na chorych,
bezrobotnych i zagubionych duchowo.
Maryjo, nasza skrzatuska Pani, święci Wojciechu i Maksymilianie, módlcie się za nami. Amen.
Księże biskupie Krzysztofie, pobłogosławimy razem diecezji i naszemu biskupowi. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione.
Teraz i na wieki.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana,
który stworzył niebo i ziemię.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Siostry i bracia, kochani bracia w kapłaństwie, księże biskupie, bardzo dziękuję za tę chwilę. Proszę wszystkich diecezjan od tego momentu o gorącą modlitwie. Oficjalne rozpoczęcie posługi uroczyste będzie w sobotę drugiego kwietnia. Wszystkie szczegóły jeszcze ogłosimy. To już jest uzgodnione z księdzem biskupem koadiutorem i drugiego kwietnia w katedrze koszalińskiej uroczystą celebrą oficjalnie rozpocznie posługiwanie w naszej diecezji. Dzisiaj na godzinę trzynastą trzydzieści jeszcze do rezydencji zapraszamy dziennikarzy na krótkie spotkanie i przekaz jakichś takich najważniejszych informacji dotyczących naszej sytuacji. Cieszymy się wszyscy, witamy księdza biskupa Zbigniewa całym sercem, a drodzy diecezjanie, my teraz do Pana wołamy o błogosławieństwo dla Niego i dla naszej diecezji. Przypominam, to jest pięćdziesiąta rocznica istnienia naszej diecezji. Przygotowujemy się do pięknych chwil, więc już będziemy razem świętować. Szczęść Boże wszystkim, niech Pan Bóg wspiera.